Panie senatorze, przepraszam, pani senator, jak rozumiem, w trybie ad vocem.
W trybie, tak, w trybie repliki. Szanowny panie marszałku, zdarzyło się chyba po raz pierwszy, żebym ja w ogóle zabierała głos w takiej sprawie, która jest wyjątkowo, moim zdaniem, niefortunna. Zarzuca mi pan, że ja składam wniosek o przerwanie dyskusji. Nie było takiego wniosku, ale proszę sobie przypomnieć praktykę z minionej kadencji. Trzy czy czterokrotnie jeden z pańskich kolegów, nie będę mówił który, wnosił o przerwanie dyskusji i wtedy państwo przerwaliście tę dyskusję. No, ja pamiętam takie wyraźne sprawy. Także teraz dyskutujemy o rzeczach, które są moim zdaniem mało istotne, bo jedyną istotną rzeczą jest czy 3%, czy 10% i nic więcej, a resztę to jest wychowanie w trzeźwości. I o tym mówił pan przewodniczący komisji i myślę, że to nie jest komisja wiodąca do tego zagadnienia, ale skoro się podejmuje, to dobrze, żeby to było zrobione.
Bardzo dziękuję pani senator. Sekundeczkę.